Dzięki, Maćku. Rozmawiałem z Krzysztofem i uzgodniliśmy, że będę pierwszy. Witam Was wszystkich serdecznie. Nazywam się Darek, jestem alkoholikiem.
Cześć, Darku.
Mówię do Was z Dublina. Może tak zacznę od tradycji pierwszej, od jedności we wspólnocie, nawiązując jednocześnie do tego, co tak naprawdę się pojawiło tutaj bardzo często, mianowicie to jedno słowo kontra. Akurat brałem udział w zespole, który przygotowywał te tematy i no, mieliśmy tu na uwadze, żeby porozmawiać o wadach, zaletach różnych takich meetingów, aniżeli kontynuować. Ja pozwolę sobie zauważyć, że tam jest znak zapytania zaraz po kontrze i może bardziej ja to przynajmniej widzę na zasadzie takiej, że to jest, jak to Irlandczycy mówią często, to jest ten słoń w pokoju. Każdy go widzi, ale nikt o tym nie mówi. Ponieważ takie głosy, jak nasza dzisiejsza rozmowa tutaj pokazała, są dosyć kontrastujące perspektywy na to, jak ten nowy twór zwany meetingami online ma działać i jak służyć naszemu uzdrowieniu. W związku z tym właśnie Intergrupa postanowiła, żeby taki temat poruszyć, żeby porozmawiać, zdobyć więcej doświadczenia, zobaczyć, co z tego wyjdzie. I bardzo się cieszę, że tak wiele głosów się pojawiło. Ja osobiście z tego, co ja usłyszałem, bo bałem się, że będą tylko głosy za tym, jak fajne są meetingi online, więc cieszę się, że to fajnie wszystko idzie i można było Was usłyszeć i jeszcze, mam nadzieję, usłyszymy. Ja może odnośnie tradycji bardziej postaram się opowiedzieć o swoim doświadczeniu, jeżeli chodzi o meetingi online, nawiązując do tych tradycji, tak jak potrafię. Zaczynając może, jak się zaczęło moje doświadczenie, mianowicie, wiecie, ja pierwszy raz miałem styczność mniej więcej 2 lata temu, kiedy miałem nowego sponsora, dostałem od niego program i tam ten program sponsor mi mówił, że to jest tak, że codziennie, że nie jest tak, że ja skończyłem pracę na programie, że dzisiaj praca na 8 kroku, nie, że codziennie, kilka razy dziennie cały program robię, zwłaszcza kroki 10, 11, 12. No i bardzo mnie zachęcał, żebym dołączył do nich na meetingi. Niestety ich meetingi były w Stanach i jedyny sposób, żeby się połączyć, to było online. No i za każdym razem skłania mnie, żebym jakoś się tam pojawił. No, wreszcie się pojawiłem na tamtym meetingu i pamiętam, jak się trzęsłem ze stresu. Nie wiedziałem w ogóle, jak to wygląda. Tam jeszcze ludzie nie byli na kamerkach akurat, tylko było wszystko anonimowo bardziej.
No było bardzo niezręcznie. Jeszcze pamiętam, że zacząłem dzielić się i żeby się dowiedzieć, że ktoś mi wszedł w słowo, zbudowała mi się uraza, żeby dopiero po długim czasie zauważyć, że tak naprawdę no, mój mikrofon nie był, że inni mnie nie usłyszeli, bo aplikacja w telefonie zablokowała dostęp do mikrofonu, o czym nie wiedziałem. Ale ogólnie dużo stresu mnie to kosztowało, te pierwsze spotkania i potem już uczęszczałem coraz bardziej i bardzo fajnie, potem się pojawiły już meetingi też, tak jak teraz się widzimy już nawzajem. Z czasem ten stres został zastąpiony przez swobodę i jakiś taki komfort. To był mój jeden z meetingów w niedzielę, ja cały czas chodziłem na meetingi stacjonarne. W piątki starałem się chodzić i we wtorki na taki irlandzki meeting swojego czasu. I tak to trwało do momentu, aż właśnie tutaj doszło do lockdownu słynnego w Irlandii w połowie marca. Pod koniec marca już chyba były dwa tygodnie bez meetingów. Coś po prostu mnie tchnęło, a może po prostu spotkać się z paroma osobami tak jak to właśnie ten meeting, na który ja chodziłem, wyglądał. No i poprosiłem kolejnego alkoholika, co o tym sądzi. Tak rozmawialiśmy sobie, jakby to zrobić i no, w sumie fajna to była rozmowa, bo wiedzieliśmy niewiele. Ja w sumie miałem doświadczenie wyniesione z tych meetingów, gdzie mój sponsor był. No i żeby jak najlepiej te tradycje jakoś wykorzystać na tym meetingu, no to postarałem się skopiować to, co już działało na tamtym meetingu, nie? Zamiast coś tworzyć od zera, wykorzystać doświadczenie, które było. Tak więc tak zaczęła się właśnie, tak zaczął się nasz pierwszy meeting, który się pojawił pod koniec marca tutaj w Dublinie. On się pojawił dokładnie w tym samym czasie, kiedy był meeting fizyczny. I zawsze tak sobie wszyscy wyobrażaliśmy, że się spotkamy, epidemia minie po 2 miesiącach i z powrotem wrócimy na meetingi fizyczne, a ten meeting przestanie istnieć. Niestety, znaczy stety w sumie bardzo nawet ten meeting się rozrósł, bo potem pojawił się meeting piątkowy i to zaraz później. I fajną taką domeną było to, że wszyscy ci ludzie na naszych meetingach fizycznych, jak się spotykali, zawsze miśki wcześniej, przed i po, to wszystko było takie uwyraźnione poprzez to, że my się nawzajem mogliśmy widzieć na kamerach. Dopiero później, parę miesięcy się odkryliśmy, że to nie jest takie powszechne, że ludzie się spotykają i przez kamery mniej więcej siebie obserwują, co mnie dosyć zaskoczyło, bo nie wiedziałem o tym. Ale to w sumie tak się zaczęło, że taka mała rodzina nasza, mała dublińska zaczęła się spotykać, widząc siebie nawzajem, dzieląc się doświadczeniem. Tak, kolejny meeting fizyczny.
I powiem szczerze, że przy okazji kolejnej też tradycji, jeżeli chodzi o cel grupy niesienia posłania, zaczęli pojawiać się też ludzie, którzy nigdy wcześniej nie byli na tych meetingach i to nie tylko mówię o weteranach, ale też i o nowicjuszach. A jeżeli chodzi o dzielenie się tego doświadczenia, to zamysł właśnie tych meetingów był taki, jak tam w Kalifornii ten meeting był, że na każdym meetingu jest speakerka i najlepiej może zastanowiliśmy, jak to zrobić. Ogólnie dosyć spontanicznie się wszystko zaczynało, ale zaczęliśmy od tego, jak te meetingi, które działały dla nas, można było skopiować coś dobrego z nich i zacząć od tego, a później się po prostu te meetingi zamknie, nie? Bo będą już fizycznie działały. Więc staraliśmy się tak, że meeting trwał godzinę i dosyć intensywnej wymiany doświadczeń. Pamiętam, jak ta idea miała wyglądać, gdzie człowiek się na godzinę podepnie do kroplówki, żeby trochę rozsądku można było podpiąć do tej mojej chorej głowy alkoholika i żeby dzień trochę lepiej wziął, lepiej sięgnąć po kroplówkę online'ową niż po alkohol. Ale nie mieliśmy wyjścia, nie było żadnych meetingów wtedy. Więc w sumie się to tak zaczęło i trwało mniej więcej 3 miesiące. I tak naprawdę 3 miesiące temu, czyli w połowie tego czasu, grupa, no to nie była grupa, to był taki efemeryczny meeting, nie mający żadnego swojego bytu, taki, który się po prostu spotyka, ludzie się spotykają jak na imieninach. Zaczęły się pojawiać głosy, że może by jakoś powołać służby, że może by grupa powstała, coraz jakby więcej może ludzi się nawet zaczęło pojawiać, coraz bardziej różnorodnych z całego świata, już nie był to tylko meeting dubliński. I tak w sumie powiem, jestem jednym z tych ludzi, którzy no w pewnym sensie jakoś zakładali ten meeting i coraz bardziej zacząłem się mierzyć z sytuacją, w której mój pomysł był konfrontowany z tym, czego ludzie potrzebowali. I jednym z moich pomysłów było na przykład to, żeby ten meeting miał jakoś wyglądać, nie? Żeby na przykład speakerki dawali tylko ludzie, którzy przeszli przez program i sponsorowali innych. No okazało się, że grupa chciała też posłuchać ludzi, którzy może niekoniecznie są na programie, nie? I pamiętam, że cisnąłem w sobie urazę, trzymałem w sercu, nie? Ale tak właśnie mówi jedna z tradycji i przeszedłem też i przez to, gdzie właśnie Jesteśmy zaufanymi sługami, aniżeli jakimiś autorytetami na tym meetingu. I w sumie dla mnie ten meeting jest olbrzymią taką lekcją w tym sensie, że jeżeli coś na nim robię, to jeżeli się pojawia zgrzyt, nawet tak jak teraz tutaj w tej kontrze, o której mówimy, to jest właśnie, aha, dobra, co się we mnie dzieje tutaj, we mnie i co ja teraz mogę zrobić z tym, żeby coś z tego dobrego wyszło, nie? I cóż, no, momentami się tutaj przymuszam, żeby spokojnie słuchać, bo tak mi rozsądek dokazuje, ale znowu głowa mi mówi, kurde, no to powinno być jakoś inaczej, nie? Więc cały czas jest ten umysł alkoholika i te tradycje, które mnie mają, jak to ktoś fajnie nawet powiedział u nas na intergrupie, w sumie pilnować grupę ode mnie, od mojej chorej głowy. I mam nadzieję, że tak to w jakiś sposób ja jestem w stanie tam wykonywać. Jeżeli chodzi o taką też tradycję, bo tak widzę, że też dużo czasu mi nie zostało, jeszcze może nawiążę do tradycji na przykład o samo, o grupę, że grupa jest niezależna we wszystkich sprawach oraz o samowystarczalności, o samofinansowaniu. To jest też taki temat, który bardzo często się u nas pojawiał, jeżeli chodzi o to, jak ta grupa ma zbierać pieniądze, no bo się pojawiła platforma Zoom, ta platforma kosztuje miesięcznie, bardzo mnóstwo, znaczy mnóstwo, to takie słowo nadwykorzystywane, no trzy opcje rozglądaliśmy, jak to można by załatwić. Jedną z nich było, że ktoś by wpłacał na platformę online, w której nasz skarbnik by te pieniądze po prostu odbierał i opłacał za tą platformę, co się okazało niewykonalne, bo wtedy on by publicznie musiał podać wszystkie swoje dane dla tych ludzi, którzy wpłacają, więc już łamie swoją anonimowość z tradycji na przykład 12. Ale co też niezręczne by było i dla niego, bo jak ktoś chce na przykład ubiegać o jakiś kredyt czy coś, to widzi jakieś drobne wpłaty od wielu ludzi, więc jest to takie, jest to coś, co kolidowało. Rozmawialiśmy także z BSK w tej sprawie, co też jest taką fajnym sposobem sięgnięcia o doświadczenie innych tych ludzi, którzy mogą mieć z tym styczność. Olbrzymie doświadczenie, okazało się, że oni mają. Być może jest tu ktoś od nas tutaj z grupy, z Discorda polskiego. Okazało się, że właśnie ta grupa na przykład postanowiła to stworzyć w ten sposób, gdzie przekierowują pieniądze do BSK, co też jest dosyć ciekawym rozwiązaniem. U nas ostatecznie weszliśmy na pomysł, mamy w scenariuszu tak, że zachęcamy do ludzi do przekazywania datków na własnych grupach, jak będą spotkania fizyczne, potem przekazać całość.
A także prywatnie, jak najmniej w jakiś taki sposób rzucający się w oczy na czacie do naszego technika, który będzie te pieniądze dalej na następny miesiąc opłacał Zoom. Więc to też jest coś, co zabrało bardzo wiele sumień grup naszej grupy Wdzięczni w działaniu. Jest to w sumie taka dosyć grupa zróżnicowania i może nawiążę też przy tej okazji do piątej tradycji niesienia posłania. Jak to wygląda? Poza tym, że jesteśmy na stronie i że istniejemy jako pewna dodatkowa część tego wszystkiego, co już jest, a obecnie trochę dosyć w limitowanej wersji, czyli tych meetingów fizycznych, nie ma ich tak dużo z uwagi na restrykcje rządowe, to mamy takie meetingi też jak, znaczy mamy też takie no, informacje pokazane na stronie, między innymi różne jakieś, no też jakiś dłuższy meeting warsztatowy organizowaliśmy miesiąc temu. Co jakiś gdzieś czas wysyłamy informacje, ale co najważniejsze, ja na przykład ze swojej strony staram się, widzicie, jak te meetingi ruszały, co mi się wydaje, dla mnie ten sposób niesienia pomocy jest dosyć istotny. To okej, są ci ludzie różni na ulicy i tak jak to było wspomniane, ale jest jeszcze też pewna grupa ludzi, o której może też się nie rzuca tak bardzo, nie kontrastuje tak bardzo. To są ci ludzie, których ja mam ten telefon, bo wziąłem go gdzieś 2 lata temu, nie? I na przykład nie był odświeżany. Moim zdaniem to jest ten alkoholik, którego już siła wyższa gdzieś kiedyś przekierowała, żeby się pojawił. I teraz ja informuję, że mamy takie meetingi. Parę osób się pojawiło. Myślę, że różnorodność osób na naszych meetingach pokazuje, że to działa. I ja może kończąc tylko powiem tak. Dla mnie to nie jest kontra w sensie, że coś jest lepsze od gorszego. Dla mnie to jest tak, że razem znaczą dużo więcej niż osobno. I tylko tyle powiem. Dalej przekazuję głos Krzyśkowi, który jest też tutaj na naszym meetingu wdzięczny w działaniu, jest technikiem i także na naszym tutaj warsztacie jest technikiem tego spotkania i dziękuję Ci za służbę, Krzyśku, i Tobie przekazuję głos. Dzięki.
Dziękuję bardzo, Darku. Witam wszystkich serdecznie. Krzysztof Alkoholik.
Krzyśku.
No powiem Wam, że mam mały, mały stresik, bo jest to mój debiut, jeżeli chodzi o spikerkę i od razu warsztaty, <clears throat> ale w zasadzie się cieszę, bo dużo tutaj było podjętych takich fajnych tematów, do których chciałbym jeszcze tak chwileczkę się odnieść z tej pierwszej części meetingu. <clears throat> Zacznę Każda grupa ma jeden główny cel, nieść posłanie alkoholikowi, który wciąż jeszcze cierpi. <clears throat> No i moja wypowiedź tutaj jest stricte tylko związana z moim po prostu i wyłącznie doświadczeniem, z moimi odczuciami, właśnie, który właśnie cierpi. Ja właśnie jestem osobą, która cierpi, bo mam dopiero 5. miesiąc trzeźwienia i mam jeszcze dużo cierpienia w sobie, mam jeszcze dużo wielkich emocji. Dla mnie na przykład nie ma to znaczenia, w jaki sposób ta pomoc tak naprawdę idzie, ważne, że ona idzie. Idzie ona tutaj, jeżeli chodzi o obecną sytuację, idzie przez internet i idzie przez meetingi stacjonarne, bo mam tak naprawdę, biorę udział w obydwu meetingach, i online, i stacjonarnych, ale moja przygoda tak naprawdę zaczęła się przez meetingi online. Ja w żaden sposób nie chcę żadnego meetingu, że tak powiem, faworyzować. Mówię tylko właśnie o swoim wyłącznym doświadczeniu. Trochę mi głos drży, ale to wszystko przez stres, także wybaczcie. W każdym bądź razie, ja gdybym nie trafił na meeting online, to wierzcie mi szczerze, że w tej chwili bym leżał albo zapity, albo na cmentarzu. <clears throat> Bo moja choroba rozwijała się długo, bo ponad 25 lat, ale pandemia ją rozwinęła już do takiego stopnia, że po prostu moja kontrola, moje wszelakie zahamowania po prostu tak naprawdę puściły. Być może nawet byłbym już w tej chwili na ulicy. I zgadzam się z tym oczywiście, że meetingi online mają swoje jakieś tam zagrożenia, że każdy może sobie tu na to wejść, że jeden przycisk może tak naprawdę wszystkie te meetingi, cały ten meeting zakończyć, ale tak samo jak i meetingi stacjonarne, które tak naprawdę, jeżeli ja będę jechał godzinę na ten meeting i tak naprawdę utknę w korku albo w wypadku, a za mną będzie jeszcze 10 członków tej wspólnoty, to tak samo ten meeting się nie odbędzie, bo tam na niego nie dojedziemy po prostu. Każdy może też na taki meeting stacjonarny sobie przyjść, wyszukać broszurę czy cokolwiek, jakąś informację, gdzie taki meeting się znajduje, pójść, powiedzieć, że jest alkoholikiem, usiąść, popatrzeć, kto bierze udział w tym meetingu i wyjść. I do czego zmierzam? Jeżeli ja jako alkoholik, Krzysztof alkoholik, będę doszukiwał się dziury w całym, gdzie tak naprawdę i co mi, i jakie są jakieś tam na przykład rzeczy, które mi nie pasują, to moje zdrowienie tak naprawdę nie bierze w tym, nie biorę udziału w żadnym zdrowieniu, tak jest moje zdanie, nie? Uważam, że po prostu ważna jest ta pomoc drugiemu alkoholikowi. Ja dostałem tyle pomocy tutaj od wspólnoty i od osób online, tak samo jak i od osób na meetingach stacjonarnych. I gdybym nie trafił na te meetingi online, no niestety tak się złożyło, że online, a może niestety, to mówię, to w tej chwili bym był po prostu już w bardzo kiepskim stanie. Dlatego dla mnie te meetingi online, jak i zarówno meetingi stacjonarne są bardzo ważne i ja tutaj nie chcę faworyzować żadnego tak naprawdę meetingu, ani jednego, ani drugiego, bo i jedno, i drugie tak naprawdę niesie mi wiele pomocy, mam dużo posłania dzięki tym meetingom, które też również no staram się tak naprawdę w jakiś sposób najlepiej jak umiem oddać. I jak już Darek wcześniej wspomniał, ja jestem też technikiem na grupie Wdzięczni w Działaniu i troszeczkę chcę opowiedzieć tutaj też właśnie o tym, jak to wyglądało, jak to wygląda w tej chwili. <clears throat> Trafiłem na grupę dublińską, gdzie jeszcze meetingi odbywały się na free conference call. To już były meetingi środa, piątek. Ja jestem ogólnie z Korku, trafiłem na grupę dublińską. Siła wyższa zadziałała. Zostałem na tej grupie, jestem jednym też z założycieli tutaj tej grupy. <clears throat> Mam na tej grupie służbę, która tak naprawdę pomaga mi strasznie, jeżeli chodzi o moje trzeźwienie i o moje zdrowienie, bo to służba technika w tym momencie uratowała mi już kilka razy tak naprawdę skórę przed tym, żeby się zapić. Tak samo jak i meeting stacjonarny, na który też wiedziałem, że muszę pojechać. No i tak naprawdę pamiętam, że jak już ten pomysł zakładania tej grupy <clears throat> się pojawił, no to pamiętam, że to nie było tak, że po prostu wyglądało to na zasadzie, ok, zakładamy sobie grupę, cyk, już platforma otwarta, już mamy spotkania, już się przenieśliśmy. Trwało to naprawdę dość długo, bodajże chyba z 2 czy nawet może 3 miesiące. Było bardzo dużo tak naprawdę tych spotkań sumienia grupy, na którym żeśmy zostawali po godzinę, dwie, ustalając tak naprawdę różnego rodzaju kwestie, jak ten meeting ma wyglądać, jak to kwestie scenariusza, innych rzeczy. Także to nie było tak, że po prostu każdy sobie tylko gdzieś tam siedział i tak naprawdę otwórzmy sobie grupę i pyk, i już będziemy mieć spotkania i logujmy się co środę, piątek i tak dalej, tak? To były naprawdę, mogę powiedzieć śmiało, godziny rozmów, wymiany poglądów, ale tak naprawdę też i poznawania tego od strony jakby człowieka, tak? Bo chodzi mi o to, że tak naprawdę gdyby tutaj bardzo dużo nam też pomogła tradycja, 12, że anonimowość stanowi duchową podstawę wszystkich naszych tradycji, przypominając nam zawsze o pierwszeństwie zasad przed osobistymi ambicjami, bo tych ambicji się pojawiało dość dużo. Każdy miał jakieś tam swoje pomysły, każdy chciał wprowadzić coś swojego i gdybyśmy nie przestrzegali tak naprawdę tych tradycji, gdybyśmy nie trzymali się tych tradycji, które są, to być może ta grupa, nie wiem, jakby w tej chwili działała. I tak na dobrą sprawę ja priorytetem. Tradycje, to jest tradycja, cały czas były tradycje. I te tradycje właśnie też tak naprawdę powodowały to, że my żeśmy tyle czasu spędzili, zanim tak naprawdę ta grupa powstała. Jak już na początku założyliśmy też grupę na Discordzie, żeby zrobić taki test, żeby zobaczyć, jak ta grupa będzie działać. Tu też nie chodzi teraz w żaden sposób o faworyzowanie żadnej z tych platform, z tego względu, że po prostu postanowiliśmy porobić parę testów, zobaczyć, jak będzie wyglądać taka platforma, jak będzie wyglądać taka platforma, która jest lepsza, bo chodziło nam tak naprawdę o jakość tego meetingu, żeby to po prostu przypominało jak najbardziej meeting stacjonarny, ale nie żeby go zastąpiło, tylko żeby go przypominało. Każdy ma prawo wyboru, każdy ma prawo podjęcia własnej decyzji, czy będzie chciał uczestniczyć w meetingu online, czy będzie chciał iść na stacjonarny. Każdy będzie miał powód, który będzie mógł wymyślić, czy pójdzie tu, czy pójdzie tam. Ja w to nie wnikam, ale my chcieliśmy po prostu stworzyć taką grupę, która po prostu będzie jak najbardziej przypominała meeting stacjonarny, ale w żadnym wypadku, żeby go nie zastępowała. No i na tej platformie Discord przeprowadziliśmy pierwszy meeting i ja mogę powiedzieć śmiało, że meeting był udany, ale to nie było to, co po prostu jakby nie spełniał naszych oczekiwań, ale nie dlatego, że platforma jest zła, czy coś jej brakuje, po prostu nie tego, żeśmy szukali. Mieliśmy tego Zooma już tak czy siak wcześniej też w opcji, tylko pojawiło się właśnie też dużo tutaj problemów związanych ze służbami, ze skarbnikiem. Nie wiedzieliśmy do końca jeszcze, jak to rozwiązać, więc potrzebowaliśmy czasu, chcieliśmy, żeby grupa działała. No i po prostu też postawiliśmy na taką alternatywę w postaci tego Discorda, no ale wróciliśmy później do tego Free Conference Call. No i jak już tak naprawdę znaleźliśmy w zasadzie, jakby powiedzieć, takie wspólne działanie tej naszej grupy, no to powstały służby. Moją służbą jest służba technika. I tutaj mogę powiedzieć, że moja służba wygląda na zasadzie takiej, że jest to służba też i witającego. Tak jak polega to na przykład na meetingu stacjonarnym. Może nie jest to dokładnie to samo, ale ja na przykład też, jeżeli zaczyna się meeting, to wchodzę na przykład i mogę tutaj wszystkich przywitać na przykład w taki sposób, tak? Mogę ustawić taką na przykład informację, że witamy na meetingu grupy Wdzięczni w działaniu. Rozpoczynamy o godzinie tego i tego. Są tutaj podane główny telefon do polskiego AA w Irlandii, e-mail, strona polskiego AA, tak? W żaden sposób nie chcę tego reklamować, nie? Żeby tutaj to nie było źle odebrane, tylko chcę po prostu pokazać, że mamy służbę, która działa bardzo podobnie jak po prostu służba Witającego na meetingu stacjonarnym. Tak samo jeżeli chodzi o nowicjusza. Jeżeli nowicjusz się pojawia na meetingu, również wstawiam taką wiadomość dla osoby nowo przybyłej, kontaktuję się z nią prywatnie na czacie i jeżeli ta osoba ze mną utrzymuje, pisze dalej, odpowiada mi, no to tak naprawdę jesteśmy w kontakcie, przekazuję mu wszystkie ważne informacje, które tak naprawdę potrzebuje. No mamy służbę prowadzącego, który no, prowadzi cały ten meeting, no to wygląda w zasadzie tak naprawdę tak samo jak służba no, na meetingu stacjonarnym. No i mamy też służbę kolportera, znaczy nie kolportera, tylko służbę rzecznika, tak, który też tutaj jest odpowiedzialny za wszystkie sprawy związane z działaniem grupy, kontaktem z intergrupą i tak dalej, i tak dalej. Także no nie są to może służby wszystkie, które tak naprawdę gdzieś tam są też na meetingu stacjonarnym, ale tak na dobrą sprawę mi to na przykład bardzo pomaga, mi ta służba bardzo pomaga, pomagają mi bardzo ogromnie te meetingi, ja zarówno te stacjonarne, jak i mówię, jak i te meetingi online. Na stacjonarnych meetingach będąc, pamiętam, że jak przekraczałem też próg, wchodząc tam na ten meeting, nie wiedziałem do końca, jak to wszystko będzie wyglądać, czego się spodziewać. No łatwiej mi było na pewno na takim meetingu online gdzieś tam po części, chociaż też nie do końca, bo się bałem włączyć kamerkę i też nie wiedziałem. Tak naprawdę bałem się pokazać swoją twarz po części, tak samo jak bałem się wejść do tego pokoju i też bałem się pokazać swoją twarz. I tak naprawdę no to moim po prostu najważniejszym tutaj, dla mnie najważniejsze tak naprawdę jest to przesłanie, ta pomoc drugiemu alkoholikowi, którą tak naprawdę otrzymuję w tej chwili i tak samo jak dzisiaj na tych warsztatach, dużo fajnych rzeczy się też dowiedziałem, dużo rzeczy fajnych usłyszałem. Dla mnie to ma ogromne znaczenie, tym bardziej, że jestem na początku swojej drogi i każdy tak naprawdę to przechodził. Każdy alkoholik, który ma gdzieś tam gdzieś po programie, czy tak naprawdę no ma jakiś tam większy staż niepicia, wie dokładnie, o czym ja mówię, tak jak zresztą no, każdy wie, o czym ja mówię, bo dla mnie to jest początek drogi i Na przykład na moich meetingach stacjonarnych też jest to, że jest nas dość mała ta grupka osób, nie? Bo tam jest nas od 5 do 8 osób na takim meetingu. Są to meetingi tylko, które odbywają się tak naprawdę jeden dzień w tygodniu. Bardzo lubię te meetingi, bardzo lubię tam jeździć i cieszę się właśnie z tej atmosfery, która tam jest. Tylko że jeden dzień dla mnie to by było strasznie mało, nie? Nie dałbym na pewno rady, jakbym miał czekać do następnej niedzieli, żeby jechać, a jeszcze nie daj Boże, bym nie mógł podjechać, bo nie wiem, bo bym pracował albo cokolwiek innego by mnie tak naprawdę ten. I dlatego też dla mnie właśnie ważną alternatywą zdrowienia są te meetingi online. W żaden sposób nie podchodzę do tego właśnie w taki sposób, że one mają mi te meetingi stacjonarne odebrać, bo ja chcę po prostu je sobie tak połączyć, żeby i brać udział tutaj, i brać udział tutaj, bo jeden tylko taki aspekt, który mi się podoba w meetingach online, to jest po prostu to, że dzięki historiom ludzi, dzięki przesłaniu innych ludzi, którzy speakerów, których tak naprawdę spotkałem na meetingach online, których miałem możliwość usłyszenia, zawsze wnoszą do mnie moje zdrowienie ogromnie dużo i ja jestem bardzo za to wdzięczny, bo wiem, że w rzeczywistości nigdy bym ich nie spotkał, nigdy nie miałbym możliwości usłyszenia tego, a dla mnie na tym etapie, na tych 5 miesiącach było to ogromnie, ogromnie mocne doświadczenie i szczególnie przez to, że mam taką małą grupę, nie? Bo gdyby ta grupa była troszkę większa, to też by to na pewno wyglądało inaczej, tak? Ale każdy meeting tak naprawdę wygląda inaczej. Czy to jest meeting stacjonarny, czy online, każdy meeting jest inny i on będzie inny. I to jest właśnie i to jest dobre, bo nie ma dwóch takich samych alkoholików i nigdy nie będzie. I to jest właśnie w tym wszystkim najlepsze. Dzięki temu, że są te warsztaty dzisiaj, dzięki temu, że jest wspólnota, dzięki temu, że jesteście, ja po prostu zdrowieję i zaczynam po prostu działać, bo 5 miesięcy temu nie potrafiłem tego widzieć, 5 miesięcy temu to do mnie nie docierało i gdyby nie pandemia, gdyby nie meetingi online, gdyby nie meetingi stacjonarne, gdyby nie wasze przesłanie, to ja dzisiaj bym po prostu sam ze sobą nie poradził. A jeszcze tylko tak na zakończenie, bo mi się czas skończył, chciałem dodać, że każdy ma prawo własnego wyboru. Jeżeli ktoś chce bardzo tego, żeby wyzdrowieć, i ktoś bardzo chce i szuka pomocy, to zawsze ją znajdzie. Czy on będzie na ulicy, czy on będzie tak naprawdę miał kupę pieniędzy i dostępu do internetu. Bo jeżeli ktoś bardzo potrzebuje pomocy i bardzo, bardzo jej szuka, to zawsze ją znajdzie, bo tak naprawdę trzeba chcieć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci bardzo, Krzyśku.
Dzięki, Krzyśku.
Dziękuję bardzo speakerom za wypowiedź w temacie drugim. Teraz mam